Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy domową masę makową. Potrzebować będziemy 40 deko zmielonego maku. Ja mak kupuję w markecie. 20 deko, daję dwa opakowania, a tutaj mam dwie szklanki wody, szklanka o pojemności 200 ml. Mielony mak wsypuję do wody i dokładnie pomieszam, przykryję i pozostawię do ostudzenia. Dodam również do gorącego maku, dodam masło. A ponadto będziemy potrzebować szklankę orzechów. Ja orzechy nie kroję. Dużą garść rodzynek, garść płatków migdałowych, 2 jajka, olejek migdałowy i szklankę cukru. Mak pozostawiam do całkowitego ostudzenia. Przykrywam i studzę. Do ostudzonego maku dodaję ubite jajka, dosypuję pozostały cukier i dodaję bakalie. Jeżeli nie lubimy, możemy je rozdrobnić. Ja uwielbiam bakalie takiej dużej postaci. I mieszamy. I masę makową mamy gotową. Tak. Masa makowa.
Domowa masa makowa już jest gotowa. Możemy z niej przyrządzić makowce, <clears throat> rogaliki, drożdżowe ciasto, zawijańce. O, to jest masa taka uniwersalna do różnego rodzaju ciast kruchych, drożdżowych, francuskich. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Domowa masa makowa.